Bieg Wiosny to cykliczne wydarzenie sportowe, które cieszy się niesłabnącą popularnością i ogólnym zainteresowaniem. W sobotni poranek 25 maja na stadionie Orzeł w Bobrownikach pojawili się wszyscy sympatycy biegania oraz liczna publiczność. W wydarzeniu udział wzięło 97 osób, w tym głównie uczniowie szkół. Zawody podzielone były na kategorie wiekowe męskie i żeńskie oraz na kategorię open, w której mogli wziąć udział biegacze starsi od gimnazjalistów. Dystanse, jakie mieli pokonać uczestnicy biegu, wynosiły od 400 do 1600 metrów. Za wywalczenie miejsca na podium zawodnicy nagradzani byli medalami, pucharami oraz okolicznościowymi dyplomami, które wręczał sam wójt gminy Bobrowniki Arkadiusz Zięba. Dodatkowo wśród wszystkich biorących udział w zawodach rozlosowano nagrody rzeczowe. Wszystkim uczestnikom gratulujemy ukończenia biegu, zwycięzcom gratulujemy i delikatnie zazdrościmy fantastycznej kondycji.